Z dwudziestoma siedmioma głosami poparcia. Dzisiaj odbywają się wybory, a w zasadzie pierwsze posiedzenie Rady Rozwoju Obszaru Gospodarczego. Jest to druga kadencja. Kadencja Rady trwa trzy lata, skończyła się w tym roku. W związku z tym powołaliśmy nową Radę. Rada ma służyć radą Zarządowi Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, czyli wydyskutować takie postulaty, takie rozwiązania, które są bardzo istotne z punktu widzenia rozwoju przedsiębiorczości na terenie, na którym zarządzają dane powiaty, jak i również postulaty, które są bardzo ważne dla przedsiębiorców, czyli podpowiadać w specjalnej strefie ekonomicznej, w jaki sposób może oprócz tego, co już robi, jeszcze intensywniej wspierać przedsiębiorczość i wspierać inwestorów.
To dla mnie wielki zaszczyt, aby być przewodniczącym Rady Rozwoju Obszaru Gospodarczego. Jestem doświadczonym samorządowcem, a jednocześnie wywodzę się z biznesu, dlatego połączenie tych dwóch funkcji bardzo pomaga w pełnieniu funkcji przewodniczącego, która jest taką funkcją techniczną, dlatego że to jest oczywiście zwoływanie Rady, ale także później prowadzenie obrad Rady. No i myślę, że w tej kadencji uda nam się zrealizować wszystkie cele, które sobie postawimy na takim kolejnym roboczym spotkaniu.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był rekordowym w przypadku Polskiej Strefy Inwestycji. Wydano z niej siedemset trzynaście decyzji o wsparciu. Pomorska Strefa Inwestycji odpowiadała za dziewięćdziesiąt decyzji o wsparciu na kwotę blisko trzech miliardów złotych. Rada jest ciałem doradczym, więc liczymy, że poprzez współpracę samorządu z biznesem będziemy mogli wspierać działania zarządu Pomorskiej Strefy Ekonomicznej.